Dzień dobry dzieci, wita Was kreatywny logopeda. Dzisiaj będziemy ćwiczyć z głoską R. Głoska R jest głoską dźwięczną. Proszę przyłożyć sobie dwa palce do krtani i jedziemy motorkiem. R, dr, tr, wr, brr, fr, gr, kr. Jeżeli ktoś ma z tym problem, proponuję zamienić tam, gdzie jest głoska R, wstawić głoskę D. T, D, D, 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 T, D, Do, T, D, T, D, T, D, trawa, tramwaj, truskawki, trampki, trociny. A teraz nasz wierszyk. Uwaga! Król Karol kupił królowej Karolinie korale koloru koralowego. Miłej zabawy!